Czołem kamraci. Następny odcinek przy goleniu. Nie wiem, jak go jeszcze zatytułuję, ale mam na myśli coś takiego wam powiem. Ostatnio troszkę się przestawiłem z nasłuchiwania na coś takiego, co można by nazwać czymś takim bardziej twórczym, czyli nadawanie. Ale to nie w tym sensie, że ja tu tylko do was nadaję, tylko chodzi o angażowanie się w to, co się robi w danym momencie, żeby to zrobić i na przykład potem mieć to z głowy. No ale nie tak, żeby to zbyć, tylko żeby się do tego przyłożyć, zrobić i wygospodarować czas na coś następnego, na działanie, żeby mieć czas na działanie. Pracujemy na przykład, no to w takiej przerwie w pracy coś się robi na przykład automatycznie, my tam coś zaprogramujemy, coś tam można na przykład odejść i żeby te myśli wykorzystać, no to sobie układacie sobie plan na przykład jakiś, no, na jakieś czynności, które macie jeszcze do zrobienia. O. No i jeszcze chodzi o to, żeby skupić się, tak jak to Chińczycy kiedyś chyba mówili, żeby jak skupić się na tym jednym, chociaż no wiadomo, no można na przykład godzić się i coś gadać, nie? Ale to też u mnie powoduje, że nie mówię takim ciurem, tak jakby nie wychodzi to ze mnie tak szybko. Dlatego są takie przerwy. Chodzi o to, żeby skupić się na jakimś zadaniu, jednym, drugim, wykonać je i potem mieć czas na następne. No podobno to jest skuteczne. No i teraz sprawdzam. Poza tym powiem wam, co to daje. To daje coś takiego. Jeśli więcej robisz, a mniej słuchasz, To masz poczucie, jak to psychologowie mówią, masz poczucie sprawczości, czyli że robisz coś pożytecznego i jakby stajesz się twórcą, a nie odtwarzaczem albo odsłuchiwaczem. No to takie niby nic, ale powiem wam, że to daje więcej satysfakcji. Jeśli nawet, to nawet proponuję też zamiast tylko słuchać, to żeby to mieszać, planować sobie na przykład, że dzisiaj sobie odsłuchuję coś tam, większą selekcję stosuję co do wyboru tego, co słucham, albo ewentualnie jak to powiedzieć, no, słucham jeden dzień, a jeśli mogę to zaplanować tak dniami, a jeśli nie, no to podziałem dnia. Ale żeby mieć czas na przykład oprócz słuchania na przeczytanie. I powiem wam dlaczego. Bo czytanie nam się lepiej utrwala. To posłuchane, jak jeszcze robimy coś innego, a jest to czynność intelektualna, czyli taka, która zajmuje więcej umysłu, no to trzeba naprawdę dobrej uwagi, żeby robiąc jakieś sprawy techniczne, nieautomatyczne, mieć tą samą percepcję do słuchania. O, no to tak. I dlatego trzeba sobie to rozdzielać. I nawet lepiej nieraz coś sobie odłożyć, ale skupić się na tym. Zrobić trochę później, nie gonić za tym, że muszę o tej porze, akurat teraz, bo leci audycja, czy tam coś takiego, że ojej, ja kurde, no przegapię, nie będzie mnie na czacie albo coś tam. Nie. Nie, po prostu trochę konsekwencji. I teraz taka propozycja po tym, jak puściłem tą rocznicę Dmowskiego, to słuchajcie, proponuję naprawdę, bo ja wiem, że nas dużo, bardzo dużo ludzi, nas różni jesteśmy. Nam się wydaje, że coś już wiemy, ale jeszcze tego nie przeczytaliśmy, ale wiemy, bo ktoś to powiedział. Ale zobaczycie, jak przeczytacie to sami, to inaczej to dociera, to co się czyta. Po prostu na pewno zostaje bardziej w pamięci.
Ja nawet muszę się przyznać, że dużo książek pozaczynałem. Nie udało mi się niektórych skończyć, ale jednak to czytane i czym uważniej czytane, a nie rozpraszanie się, no to lepiej zostaje w pamięci. A się rozgadałem, ale jeszcze się golę, także jeszcze. Dobra. Także o, taki podział sobie troszkę, popróbować, potrenować to. I zobaczycie, jak na przykład coś fajnego, żeby wymyślić, to trzeba mieć troszkę jakiegoś takiego oddechu, trochę ciszy, żeby to posłuchać i sobie usłyszeć. Bo z samego słuchania to my mamy nawalankę. To nawet Marcin, tam jest taka jakaś piosenka na płycie Tomka. I on mówi o tym, o nawale informacji. I robi się sieczka. Przestajesz już potem odróżniać, kto co powiedział. No też tak miałem i nadal mi się zdarza, że tak no nam dopiero chcę z tego dopiero wyjść. Właśnie to chodzi o to tworzenie, a nie tylko odtwarzanie. I zamiast na przykład powielać jakieś wpisy, czy tam na Facebooku, czy tam gdzieś indziej, na jakimś innym komunikatorze i tylko zobaczyłem coś ciekawego i chcę, żeby inni to wiedzieli, okej, ale zobaczycie, ile wam da przyjemności, jak na przykład zamieszczając jakiś wpis, skomentujecie go wcześniej, no tam w górze, nie? To co się pokazuje, nie w komentarzach, tylko jeszcze przy umieszczaniu czegoś tam. To od razu zróbcie sami na przykład do tego swój taki niby komentarz. Opowiedzcie coś tam o tym, co tam jest, w tym, co zamieszczacie. A jak możecie, to rozwińcie to jeszcze bardziej. I zobaczycie, nawet reakcja będzie lepsza tych ludzi, co to przeczytają i zobaczą. Czasem wystarczy nawet napisać, co będzie w tym filmie, czy tam w tym, co zamieszczamy, co udostępniamy. Albo w ogóle zrobić własny wpis, całkowicie własny. No to jest takie rozwijające. No, nie wiem, już mi się myli dzisiaj. Bardziej, jak się bardziej skupiam na mówieniu, to już teraz nie pamiętam, czy już pod włos też się goliłem, czy nie. Nie wiem, czy to czasem trzeci raz nie robię. No takie, o, właśnie takie pierdoły. Jak na czymś się bardziej skupisz, to już tracisz kontrolę, jeśli robisz dwie rzeczy jednocześnie, to nad tą drugą już nie w pełni kontrolujesz. Dobra. To jeszcze nie skończyłem niby, ale nie będę już wam dłużej truł.
Czołem, kamraci, golcie się dokładnie. A kamratki to już nie wiem, niech sobie też wymyślą taką kąpiel jakąś, coś podobno. To fajnie działa. Trzymta się.